Muszę Wam o tym opowiedzieć, bo ten temat mną wstrząsnął. Najpierw cytat. Zrób swoje, do woreczka, z szacunkiem do natury. Mniejsza o to, że powinno być dla natury. Są ciekawsze rzeczy do opowiedzenia. <laughs> Mianowicie Tatrzański Park Narodowy zauważył wreszcie ten problem. Wszędzie walają się śmieci, wśród nich odpadki, pozostałości po tym, że jesteśmy ludźmi, jak to ludzie, mamy swoje potrzeby, wśród nich te podstawowe, czyli potrzeby fizjologiczne. W związku z czym na tatrzańskich szlakach walają się w różnych miejscach chusteczki higieniczne porzucone przez tych, którzy gdzieś tam za potrzebą musieli zejść parę kroków z tatrzańskiego szlaku, a czasami, no właściwie nie zawsze jest gdzie zejść, więc czasami to jest naprawdę prawie, prawie na szlaku. I cóż Tatrzański Park Narodowy wymyślił? Mianowicie wprowadził pilotaż. W ramach tego pilotażu turyści będą dostawać specjalne woreczki. Taki woreczek należy w ustronnym miejscu, gdzieś za jakimś głazem albo za krzakami rozłożyć, wycelować odpowiednio, no i zrobić swoje, tak jak i tu zacytuję, z szacunkiem dla natury. Jak już się trafi, to potem należy taki woreczek mocno zawiązać i wziąć ze sobą, bo Tatrzański Park Narodowy nie przewiduje na szlakach umieszczenia pojemników, do których można by było te woreczki wyrzucić. Więc z takim woreczkiem należy wyjść, powrócić, zakończyć wycieczkę i dopiero gdzieś tam na przykład w Zakopanem wywalić zawartość do kosza. Podobno transport jest całkowicie bezpieczny, dlatego że woreczki są wypełnione jakąś substancją, która powoduje, że to, co tam zrobimy, się żeluje i jest wszystko ok. Nie wiem, kto będzie chodził z takim woreczkiem po szlaku, tym bardziej, że bardzo wielu turystów nie zabiera ze sobą plecaków ani jakichś toreb. Po prostu wychodzą na szlak, wędrują sobie ze 3 godziny, wracają.
I w takiej sytuacji taki woreczek, ten woreczek powinni trzymać w rękach. No, poza tym Tatrzański Park Narodowy przewiduje, że po zakończeniu pilotażu te woreczki trzeba będzie kupować. No, chciałbym widzieć tych licznych turystów, którzy zainwestują oprócz bardzo drogich przecież wejściówek do Tatrzańskiego Parku Narodowego w te właśnie woreczki. Przy czym problem z tymi śmieciami nie dotyczy doświadczonych turystów. Raczej tych, którzy okazjonalnie zaglądają na szlaki TPN-u, zaglądają w Tatry z dziećmi albo sami, częstokroć w klapkach. Widziałem taki okaz ostatnio. W związku z tym przewiduję, że ten pomysł zakończy się chyba wielką klapą, tym bardziej, że Tatrzański Park Narodowy jakoś do dzisiaj nie zauważa, że w różnych miejscach walają się puszki, walają się porzucone butelki plastikowe, jakieś kartoniki, a w tych miejscach, gdzie można by się spodziewać koszy na śmieci, po prostu ich nie ma. W innych zresztą miejscach też nie. To trochę dziwi, dlatego że postawienie kosza na śmieci nie jest aż taką ingerencją w dziką przyrodę, jak te walające się wszędzie puszki, butelki i te nieszczęsne chusteczki. Także <laughs> zrób swoje z szacunkiem dla natury. Niekoniecznie z woreczkiem. Można i tak. A swoje śmieci zabieramy ze sobą. To jest zasada, która obowiązuje od zawsze, nie tylko na tatrzańskich szlakach i do której doświadczeni turyści raczej się stosują.